Siemanko, witajcie, widzowie, w kolejnym odcineczku z Grow a Garden. Troszeczkę mnie tutaj nie było, słuchajcie, ale już wracam, bo dzieje się naprawdę dużo. I najważniejszą rzeczą, która się dzieje, będzie trading update, który będzie już jutro o 16. I totalnie, widzowie, teraz nie żartuję, naprawdę jutro o 16 będzie można tradować i peciszki, i owoce. Nie wiem dokładnie, czy na pewno seedsy będą wiecie, tradowane, czy będzie można tradować, czy nie. Tego wam nie powiem, no bo sam niestety dokładnie nie wiem, wiecie, po prostu to jest nie do przewidzenia do końca, ale generalnie tak, zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, jak lubicie oczywiście Grow a Garden. No i słuchajcie, dzisiaj wam opowiem, jak się przygotować do tego update'u, co to będzie i jak to w ogóle wygląda, bo naprawdę zostało to zapowiedziane i nie jest to żaden scam, widzowie, także spokojnie, ja totalnie nie żartuję. Będzie trading update i dlatego, widzowie, pierwszą rzeczą, którą wam powiem od razu, jest to, żebyście przestali w tej chwili tradować. Totalnie nie tradujcie, po prostu nie ruszajcie tego pet gifta, nie dajcie nikomu się po prostu oskamować. Ja wiem, że bardzo dużo osób zostało oskamowanych, wiadomo, no mamy pet gifting, czyli wiecie, dajecie komuś peciszka, bierzecie sobie peta, nie wiem, jakiegoś tutaj Shiba Inu komuś da, nie? I dajemy sobie na pet gifcie, no i ten ktoś może wam nie dać tego, co wam obiecał, że da, no bo po prostu sobie wyjdzie z serwera i tyle. Niestety, widzowie, mam złą wiadomość dla takich ziołeczków, bo już tak nie będzie od jutra, od 16, ponieważ, widzowie, oficjalnie, tak jak tutaj teraz wam pokażę, wchodzi trading update, czyli będzie można na przykład, jak tutaj jest pokazane, Baniego, Grape'a i Ember Lily przetradować na Raccoona, co raczej się nie uda, jakby co, ale wiecie, no taka graficzka pokazująca właśnie trading update, oficjalnie trading is finally here, no i mamy, widzowie, po prostu update, w końcu mamy update z tradingiem, czyli po prostu nie tradujcie teraz do jutra, do soboty, do jutra, po prostu do jutra, do 16, myślę, że wytrzymacie, nie ma co tracić, wiecie, peciszków, żeby przypadkiem zostać oskamowanym, wiecie, bo ktoś będzie miał złe intencje. Lepiej poczekać, bo jak widzicie, będzie nowy update, tak, dodaje on trady, nowy sposób na wymienianie się po prostu przedmiotami. No i generalnie, widzowie, też będzie cooking event i ten cooking event będzie naprawdę ciekawy. Ja wam oczywiście wszystko pokażę, będziecie wiedzieli, jak to wygląda, będziecie wiedzieli, jak to robić najlepiej. Oczywiście z moimi filmami, także po prostu warto zostawić łapeczkę, suba, żeby być na bieżąco, no i wpadać na mój kanał, na Merez Roblox, ale nie tylko na mój kanał, widzowie, na ten kanał, bo mam też kanał, na którym nagrywam aktualnie Garden Tower Defense, na który warto by było wbić, polecam serdecznie, widzowie, dam wam linka w przypiętym komentarzu i w opisie. Każdy, kto wbije, widzowie, będzie super widzem. Nie no, po prostu, jeżeli ktoś bardzo lubi Tower Defense gierki i lubi Grow a Garden i nie wiem, Plants vs. Zombie, to całe połączenie i Lego gierek, no to naprawdę znalazłem taką grę na Robloxie, która jest giga dobra. Musicie to sprawdzić, widzowie, obejrzyjcie sobie, jak nie macie co robić, nie wiem, chcecie coś fajnego obejrzeć, no to Grow a Garden, słuchajcie, ale w wersji Tower Defense. Także zapraszam, link macie w przypiętym komentarzu. Jak wbijecie i coś napiszecie, będzie mi na pewno miło, jak zostawicie łapeczkę. I lecimy, widzowie, dalej, ponieważ na tym update'cie mamy oczywiście zapowiedziane, uwaga, startuj trade z innymi, wiadomo, wymiany z innymi, cooking event i odblokuj nowe seedsy, wiadomo, nowe peciszki, nowe rzeczy, nowa pogoda i tak dalej, i tak dalej. Wiadomo, taka podstawa, jeżeli chodzi o każdy update. Na stronie Bloxboom możecie kupić zwierzaki i inne itemy do gier na Robloxie. Z kodem ŻABA macie 10% zniżki na cały koszyk, na przykład przy czterech peciszkach w Grow a Garden, to jak widzicie spory rabat. Strona działa od dawna, wszystko obsługuje bot, więc jest pełna automatyzacja. Po opłacie dodajecie go do znajomych i odbieracie itemki na serwerze, gwarancja przedmiotów albo zwrot. Link w opisie. Ale nie w każdym update'cie było coś tak mocnego jak to, że będzie trading, nie? To jest naprawdę, to jest chyba najmocniejszy update, jaki będzie, bo nie dość, że mamy nowy event, no to słuchajcie, będzie też trading, czyli po prostu nie będzie już skamowania. Mam nadzieję, że nie będzie, że nie wymyślą jakichś skamów przez trady. No w każdym razie, widzowie, będzie można już spokojnie tradować swoje pyciszki. Ja aktualnie sobie tutaj pozbieram rzeczy i tak, mamy tutaj Tranquila, tego Tranquila nie mogę oddać przypadkiem, na pewno mogę nakarmić innymi, ale słuchajcie, tak, no chciałbym nakarmić peciszki, ponieważ kolejną poradą będzie karmienie petów. Jeżeli macie jakieś potężne pety, wiadomo, tutaj aktualnie to one nie są potężne, bo to są, widzowie, starfisze i tak dalej, ale dla przykładu mam Tranquil T-Rexa, no i taki T-Rex będzie naprawdę mega przydatny, ponieważ, widzowie, na nowym trading update'cie, jak będziecie tradowali te peciszki, no to każdy będzie widział w tym tradzie, co dokładnie ten pet ma, ile ma generalnie, wiecie, ile ten peciszek ma age'a, ile ma po prostu wszystkiego, jakie ma tam mutacje, więc będzie to mega fajne, bo będzie można tak naprawdę, wiecie, tradować takie pety, które mają większy poziom, czyli na przykład, nie wiem, age tutaj 41 T-Rex, jakbym wbił na nim 60 taki piąty albo 70, to już by było naprawdę dużo. Tego cooldowny wtedy są mega szybkie, a jak wiemy, T-Rex jest Divine, jest naprawdę spoko, jak macie Octopus Mimika, jak macie Rakuna, jak macie jakieś takie mega, wiecie, takie mega rare postacie, które były nawet z eventów, zwłaszcza, no bo teraz już ich nie ma, tak samo jak nie będzie już Kitsunki i Corrupted Kitsuna, ale to za chwilę, to słuchajcie, widzowie, na pewno dadzą wam wtedy, no inni po prostu w tradzie o wiele więcej, niż tak po prostu jakbyście dali sobie takiego peciszka z pierwszym poziomem, właśnie tym samym peciszkiem, czyli po prostu lepiej się tutaj, wiecie, przygotować, a przygotować mam na myśli to, żeby po prostu wbijać age'a, postawić sobie postacie, które bardzo chcielibyście dawać na trady jutro, czyli na przykład, nie wiem, no T-Rexa ktoś by chciał wytradować na coś, to go stawiacie, expijcie go ile się da, wbijajcie to za pomocą, widzowie, różnych tutaj kapibar, jakiś tam owlów, czyli wiecie, nocowy różne też dają expa dodatkowo, wszystko co daje expa, jak otwieracie jajka, zawsze używajcie właśnie strusia, bo on daje wyższy poziom od razu i też warto mieć wyższy poziom na strusiach, żeby większy poziom mogły automatycznie te strusie, 39 na przykład mam, co nie? I to więcej o wiele daje w momencie, kiedy otwieramy jajko. Aktualnie nie mam jajka niestety, ale chciałem wam tylko pokazać, jak to wygląda. Jak mamy takiego strusia, to ten struś przy otwieraniu jajka daje nam już, uwaga, od razu od 1 nawet do prawie 8 age'a więcej i to się stakuje, widzowie. Jak sobie założycie 8 takich strusiów, no to będzie mega potężnie, tyle wam powiem. Więc ogólnie fajna sprawa, polecam, polecanko totalne. No ale na razie ja wbijam sobie starfisze, żeby mieć tutaj właśnie na Słuchajcie, sloty, no bo jeszcze slotów mi brakuje, chcę te sloty zrobić na maksa, czyli po prostu tutaj na maksa i jeszcze jajka na maksa, tutaj peciszki mam i będę naprawdę zadowolony. To też wam polecam robić, to jest kolejna porada przed update'em, wiadomo, jak zawsze, najlepiej po prostu wszystko robić na maksiora, no i wbijać to, bo to jest, widzowie, najważniejsze. Jak macie więcej miejsca w EQ, jak macie więcej miejsca na pety, no to po prostu jest lepiej. Tak samo, widzowie, kolejna porada, szybko wbijajcie tutaj, jeżeli bardzo chcecie Corrupted Kitsune, to polecam wbijać jak najszybciej tutaj te poziomy, znaczy no wbijać po prostu do tego eventu te tutaj dusze, żeby jak najwięcej tych Kitsune crate'ów otworzyć, bo macie szansę na Tranquil Blooma i Corrupted Kitsune. Ja niestety, widzowie, otwierałem tego sporo, no i niestety jeszcze nic nie dostałem, także no przykro, ale wiecie, no niestety to jest właśnie RNG, no i tutaj nigdy nie wiecie, czy traficie, ale na pewno wiecie, że traficie sobie Raiju, który będzie w stoku, myślę, całkiem duża szansa, że będzie. Poza tym możecie restokować za naprawdę malutką cenę w szeklach. Ja wiem, że ludzie teraz mają w bilionach, jak ja, w trylionach nawet, albo w kwadrylionach. Jak macie biliony, to już wystarczy, bo ten sklep naprawdę do resetu dużo nie kosztuje, to tam się zwiększa do milionów, no to na luzie. I wtedy taki Raiju, kupujecie sobie ziomka, on ma bardzo dużo fajnych mutacji, które nakłada i po prostu opłaca się go mieć. Dlatego ja też, widzowie, wbijam szybko siódmy poziom tego drzewka i na pewno kupię tego Raiju. Dlatego, widzowie, to jest kolejna porada, zróbcie wszystko tak, żebyście z tego sklepu sobie to wykupili, ponieważ ten event najpewniej zniknie. Skoro pojawi się cooking event, no to jestem pewien, że Zen event no już po prostu go nie będzie, dlatego warto te Tranquil planty oddawać i jak najszybciej, widzowie, zrobić tutaj stage'a siódmego. Ja tutaj, widzicie, nadal mi brakuje, tak, widzowie, leniłem się, leniłem się, przyznaję. No i przez to teraz jestem do tyłu, dlatego muszę szybciutko, widzowie, zbierać Tranquil owoce, no jak najszybciej zrobić event, bo za chwilę go nie będzie, a chcę kupić tego Raiju właśnie bez wydawania robuxów, prawda? No to lepiej po prostu to powbijać. Także tutaj, widzowie, po prostu zbieracie, ile się da, na luziku siedzicie co godzinę w grze, nie musicie, wiecie, siedzieć całą godzinę, możecie na przykład posiedzieć w momencie, kiedy będzie 16:59 i o 17 jak wbijecie, przed 17 znaczy, no to wtedy odpali się event i o tej 17 wbijacie. Jeżeli jest Zen Aura, a nie Corrupt Aura, bo Corrupt to wiecie, jest wam potrzebny, jeżeli robicie właśnie Kitsune chesty, bo tam jest potrzebny wtedy Tranquil i Corrupt jednocześnie, bo oddajemy duszę właśnie na to. Ale słuchajcie, Tranquil jest potrzebny do Zen drzewka i to Zen drzewko na siódmy poziom trzeba wbić, żeby właśnie dostać Raiju, więc ja tutaj, jak widzicie, wbijam, idzie to szybko, naprawdę trzeba tylko troszkę pograć, co właśnie zrobię, więc to też sobie polecam zrobić. Słuchajcie, tutaj tak samo polecam wam ogarnąć sobie te rzeczy, chociaż nie jest to jakieś wymagane. Na pewno Zen Seed Packa jak dostaniecie, to będzie fajnie, żeby trafić Maple Apple. Nie wiem, czy to jeszcze zostanie z nami, być może też zostanie usunięte, niby limitowany czas to tylko dzień i 4 godziny, więc prawdopodobnie Kitsune Chest i Zen Seed Pack zostanie usunięty na rzecz nowego cooking eventu i tam będziemy mieli, widzowie, tak naprawdę znowu nowe rzeczy, wiadomo, więc tutaj no warto po prostu sobie to pozbierać, ale czy na pewno aż tak trzeba? No nie trzeba jakoś, wiecie, aż tak, bo Corrupted Kodama jest do eventu, bardziej, że zbiera tam Corrupted wam wtedy owoce, jak zbieracie, no ale Enkaku, no też taka spoko roślinka, chociaż bez szału, nie? Najbardziej polecałbym robić właśnie Corrupted Kitsunkę i Tranquil Blooma, albo właśnie tutaj zdobyć Raiju, to są takie totalnie porady, widzowie, ode mnie, albo tego Pet Sharda, chociaż wiecie, te shardy tak naprawdę też są tylko na event, ale wiadomo, Tranquil jak i Corrupt mutacja daje nam więcej szekli, więc wiadomo, że to i tak się zawsze opłaca mieć, ale tego T-Rexa pewnie później zmienię w coś innego niż Tranquil, bo jak już zniknie nam ten event, to już nie muszę oddawać Tranquil owoców, także pewnie tego peciszka zmienię w coś fajniejszego. I a propos tego, pamiętajcie, żeby wbijać 50 poziomy na waszych peciszkach i wbijać im mutacje, bo w momencie, kiedy macie jakiegoś peciszka z mutacją Rainbow, Shocked albo no nie wiem, właśnie Ascended najlepszą mutacją, to wiadomo, że automatycznie w tradzie będziecie mieli o wiele więcej od ziomka i albo szekli, albo owoców za to plus petów, bo będzie można wymieniać na pewno owoce, na pewno będzie można wymieniać pety i pewnie będzie też jakaś opłata w szeklach za te trady. Tak mi się wydaje, że będzie zbierała jakąś opłatę, taką małą, więc no na to trzeba być gotowym, lepiej mieć w milionach szekli. No ale słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie tam dokładnie, jak już wyjdzie. To już jutro, widzowie, także tego, no poznamy wszystko, wiadomka, ale to są takie rzeczy, o których wam mówię, że warto zwrócić uwagę. Tym bardziej, widzowie, najważniejsze, pamiętajcie, nie dajcie się już okradać, to po prostu nie ma sensu tradować do jutra, bo jutro mamy oficjalny trade system, także nie ma nic lepszego niż po prostu poczekać i nie dać się tutaj oskamować. Także polecam serdecznie, ja tak robię, widzowie, nic nie traduję aż do jutra, no i dopiero wtedy wjeżdżam z trade'ami i na pewno będę do przodu, będę sobie tradował różne rzeczy, których mi brakuje. No i widzowie, jak zawsze najważniejsza sprawa, ja zawsze o tym przypominam, ale warto, no po prostu myślę, że warto zawsze przypomnieć, lepiej być, widzowie, około 2 godziny minimum, 2 albo 1 godzinę to już takie minimum przed update'em, ponieważ na pewno będzie jakiś admin abuse i będzie dodawał właśnie admin różne rzeczy do stoku, czyli będzie na pewno szansa na Giant Pinecone'a, na Elder Strawberry, jeżeli nie macie, to warto po prostu Burning Bud, Sugar Apple, Ember Lily czy właśnie Beanstalk, te rzeczy na pewno będą rozstokowane. Któreś z tych na pewno będą, o ile nie wszystkie, bo na ostatnim, widzowie, admin abuse, jak był specjalny gość, to naprawdę było dosłownie wszystko. Dlatego warto być tą godzinkę przed, to jest takie minimum, a najlepiej już kilka godzin przed, żeby dostać darmowe rzeczy w stoku, albo może też dadzą nam darmowego peciszka, jak kiedyś Chicken Jockey, w sensie Chicken Zombie, albo na przykład Cooked Owl, no to też były darmowe rzeczy, czy tam na przykład dostaliśmy kosmetycznego, widzowie, grilla, jak widzicie tutaj, także warto po prostu być. Tak samo było takie obby do przejścia na samym update'cie, żeby to przejść i wtedy dostawało się takiego jump pada. Także widzowie, po prostu jak nie ma was przed update'em, no to dużo tracicie, to tak w skrócie bym wam powiedział, dlatego warto po prostu wejść przed update'em, wiecie, net, jeżeli bardzo nie możecie, no to i tak jakoś zrobić, żeby wejść. Jeżeli się nie uda, bo jesteście na wakacjach, wiadomo, można być albo gdzieś tam, no po prostu nie macie dostępu, no to wtedy, no cóż, trudno, to wam to przepadnie, tak jak mi ostatnio, mnie też ostatnio nie było na tych eventach, no bo po prostu byłem na wakacjach małych, także no generalnie, widzowie, wiadomo, no wakacje to wakacje, no nie da się przeskoczyć, więc ogólnie też nie ma co aż tam bardzo płakać, no ale na pewno warto być, jeżeli macie okazję, znaczy jeżeli macie możliwość, no to po prostu warto być i sobie tutaj, wiecie, wbijać sobie do gierki minimum godzinę przed update'em, to na pewno. Pamiętajcie też, żeby tutaj kupować sobie oczywiście te jajca od ziomeczka, ale to jest oczywiste, to są takie rzeczy tak oczywiste, że każdy pewnie to robi. W ogóle dawno nie widziałem Bug Egga, albo po prostu mało gram i dlatego mało tego widziałem, nie? Tak mi się wydaje. Ewentualnie też, widzowie, możecie zawsze, znaczy możecie ewentualnie, no powinniście pamiętać o tym, żeby kupić sobie drugiego slota, bo jak macie dwa sloty, Ten mam zapisany 12 dni temu i tam, słuchajcie, niczego totalnie nie ma. Więc jeżeli wejdzie cooking event i na tym evencie będzie trzeba robić jak na przykład, wiecie, tomato, jakieś wszystkie takie podstawowe rośliny posadzić, no to wtedy nie będę sobie psuł mojego tutaj ogródka, który mam bardzo ładnie zrobiony od Divine roślinek w górę tylko. No to słuchajcie, tego ogródka nie ruszam, tylko wbijam wtedy tutaj, loaduję to i nie mam totalnie niczego. I wtedy ten cooking event prawdopodobnie, widzowie, mówię wam, jak może być, bo najpewniej tak będzie, tak jak z tym niedźwiadkiem przy bee evencie, no to słuchajcie, było tak, że trzeba było oddawać jakieś tam kilogramy konkretne, jeżeli chodzi o tomato, o jakiegoś daffodila, takie rzeczy, które totalnie trzeba posadzić, wiecie, tak naprawdę wszystko z seed shopu pewnie będzie trzeba posadzić, no i sobie tutaj hodować, żeby oddawać do cooking eventu. Także widzowie, cooking event będzie dość, myślę, trudny. Ale zobaczymy, może się zaskoczymy i będzie całkiem ok. Więc tutaj warto mieć drugi slot właśnie na ten event, a pierwszy trzymać tak naprawdę z najlepszymi roślinkami, żeby sobie tego nie psuć. Ewentualnie, no można też dekorować ten drugi slot, to zależy, jak kto woli. Ja na pewno trzymam to na eventy nowe, a ten zwykły pierwszy slot zawsze będzie dla mnie jako taki najlepszy ogródek Divine w górę. Pamiętajcie, żeby nic nie tradować jeszcze raz, jutro, widzowie, tradujemy, pamiętajcie o tym. Pamiętajcie, że ze stronki możecie sobie też ogarnąć peciszki, które później możecie wytradować. Także widzowie, zapraszam, linki w opisie. Dzięki za obejrzenie tego odcineczka, mam nadzieję, że się podobał. Pamiętajcie, najnowsze info zawsze od Merezika i więcej też oczywiście odcinków od jutra. Dzięki za obejrzenie, do jutra, siemano.